Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje śledztwo Henriego Lasserre, żyjącego w czasach objawień Matki Bożej w Lourdes. Niewinność i prawda przeciw siłom tego świata. Matka Boża z Lourdes. Zaprasza wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie.
Trzy małe dziewczynki znalazły się nareszcie w środku wyspy Chalet, naprzeciw opisanej wyżej groty Masabielskiej o trzech wydrążeniach. Oddzielał je od groty wartki zwykły strumień z młyna, u stóp skał płynący. Lecz tego dnia młyn naprawiano, woda była zatrzymana i kanał niezupełnie wyschły. Łatwy był do przebycia, bo zaledwie trochę wody w nim się sączyło. Suche gałązki spadłe z krzewów rosnących w rozpadlinach skał pokrywały ziemię tej pustej ustroni, a z powodu przypadkowego wyschnięcia kanału przystęp do niej łatwiejszy był niż zwykle. Uszczęśliwione tym odkryciem Joasia i Maria, czynne i pilne, jak ewangeliczna Marta, zrzuciły prędko drewniane saboty swoje i przeszły przez strumień. Ależ zimna woda! Zawołały na drugim brzegu, wkładając na powrót saboty. Było to w lutym, a górskie potoki wypływające z odwiecznych śniegów zwyczajnie mają lodową temperaturę. Bernadeta, mniej żwawa, powolniejsza, a przy tym wątła z natury, była jeszcze po drugiej stronie strumienia. Przejście na drugą stronę rzeki przedstawiało dla niej pewien kłopot. Miała bowiem pończochy na nogach, które należało ściągnąć. Maria i Joasia obuły saboty na bosą nogę. Przerażona okrzykiem towarzyszek obawiała się zimnej wody. Wrzućcie parę kamieni do strumienia, powiedziała do nich, żebym przejść mogła suchą nogą na drugą stronę. Ale dziewczynki, pilne w zbieraniu gałęzi, nie chciały tracić czasu. Zrób tak jak my, odpowiedziała Joasia, i przejdź boso.
Zdecydowała się na to Bernadeta i oparłszy się o znajdującą się tam skałę, zaczęła zdejmować obuwie. Było właśnie południe. We wszystkich kościołach pirenejskich wiosek miano właśnie dzwonić na Anioł Pański. Gdy była zajęta zdejmowaniem pierwszej pończochy, usłyszała wokoło siebie jakby szum wiatru idącego z łąki z jakąś niezwykłą siłą. Sądząc, że to nadchodzi burza, obejrzała się poza siebie. Z wielkim jednak zdziwieniem spostrzegła, że topole rosnące na brzegu rzeki stały całkiem nieruchome. Najmniejszy powiew wiatru nie poruszał ich gałązek. Musiało mi się coś wydawać, powiedziała sobie. I myśląc o tym szumie, sama nie wiedząc, co o tym sądzić, zaczęła dalej zrzucać obuwie. W tej chwili gwałtowny szum tego tajemniczego wiatru powtórzył się na nowo. Bernadeta podniosła głowę, spojrzała przed siebie i chciała krzyknąć, ale głos uwiązł jej w gardle. Zadrżała cała i olśniona, jakby przybita do ziemi tym, co przed sobą ujrzała, osunęła się i padła na kolana. Widok prawdziwie niesłychany uderzył jej oczy. To, co dziewczynka opowiadała potem o cudownym zjawisku, w odpowiedzi na niezliczone pytania, które jej zadawało tysiące przenikliwych badaczy, dokładne i drobiazgowe szczegóły, jakie na ich żądanie powtarzała, dozwala nam pewną ręką skreślić tak w szczegółach, jak w całości obraz cudownej istoty, która w tej chwili ukazała się oczom przerażonej, a zarazem zachwyconej Bernadety. Ponad grotą, przed którą Maria i Joasia zgięte ku ziemi pilnie zbierały susz drzewną, w tej prostej, w skale utworzonej wnęce, stała otoczona nadziemską jasnością niewiasta niezrównanego blasku. Jasność niepodobna do opisania, która ją otaczała, nie raziła ani nie ćmiła oczu jak światło słońca. Przeciwnie, ta aureola, jasna jak snop promieni, a spokojna jak cień głęboki, pociągała ku sobie oczy, które z rozkoszą napawały się jej widokiem.
Była to jakby gwiazda poranna, jaśniejąca w orzeźwiającej atmosferze. Zresztą zjawisko to nie miało w sobie nic mglistego, nieokreślonego, żadnych zarysów niknących urojonego widma. Była to rzeczywistość żyjąca, ciało ludzkie, które przedstawiało się oku dotykalnie, jak ciało każdego z nas i nie różniło się niczym innym od zwyczajnej ludzkiej istoty, tylko tą swoją aureolą i niebiańską pięknością. Wzrostu była średniego. Zdawała się być w kwiecie młodości, jaśniała wdziękiem 20. roku życia, ale ta jasność, co od niej biła, aczkolwiek powiewna i przemijająca, nosiła na sobie jakąś cechę wiekuistości. Oprócz tego w tych boskich rysach mieszały się niejako w zupełnej z sobą harmonii, następując jedna po drugiej, piękności czterech pór życia ludzkiego. Niewinna prostota dziecięca, niepokalaność dziewicza, słodka powaga nieporównanego macierzyństwa i mądrość wyższa od mądrości wszechwieków. Z czymże porównać mamy to niebiańskie oblicze, my, którzy żyjemy w tym świecie upadłym, gdzie spotykamy tylko pojedyncze promienie piękna, a i te nie ukazują się nam nigdy bez jakiegoś mętnego dodatku. Wszelki obraz, wszelkie porównanie byłoby tylko obniżeniem tego cudownego typu niewiasty. Żaden majestat tego świata, żadna jego znakomitość, żadna ziemska, najbardziej urocza prostota nie mogą nam dać wyobrażenia o niej lub dopomóc w lepszym jej zrozumieniu. Światło ziemskich naszych latarek niezdolne nam ukazać i rozświecić gwieździstych przestrzeni nieba. Sama już prawidłowość i idealna czystość rysów tej twarzy, tak harmonizujących ze sobą, czyni ją nieprzystępną do opisania. Czyż nie wypada jednak powiedzieć, że owalne zaokrąglenie twarzy miało wdzięk niewymowny, że oczy były niebieskie, a tak uroczej słodyczy, że serce tego, na kogo były zwrócone, rozpływało się z rozkoszy.
Usta tchnęły dobrocią i łaskawością niebiańską. Czoło świadczyło o najwyższej mądrości, to jest o wiedzy wszechrzeczy, połączonej z bezgraniczną cnotą. Szata jej z nieznanej materii, utkanej w tej tajemniczej pracowni, w której się ubierają lilie polne, była biała jak niepokalany śnieg górski i wspanialsza w prostocie swojej od stroju Salomona, jaśniejącego królewskim majestatem. Spod długiej, powłóczystej sukni, wdzięcznie otulającej postać, widne były stopy, spoczywające na skale i przyciskające z lekka gałązkę róży. Na każdej z tych stóp dziewiczej nagości spoczywała mistyczna róża złotej barwy. Przepaska niebieskiego koloru, ujęta w węzeł dwiema długimi wstęgami, do stóp niemal samych sięgała. Ramiona okryte były białą zasłoną, która upięta z tyłu głowy do końca szaty spływała. Nie miała żadnych pierścieni, naszyjników, diamentów, klejnotów i żadnej z tych ozdób, którymi od wieków zdobi się próżność ludzka. Trzymała w rękach pobożnie złożonych różaniec z paciorków białych jak krople mleka, nawleczonych na nitkę żółtą jak dojrzałe zboże. Paciorki różańca jedna po drugiej spadały pod jej palcami, ale usta tej królowej dziewic były nieruchome. Zamiast odmawiać różaniec, ona łowiła sercem swoim wiekuiste echo pozdrowienia anielskiego i szmer niezliczonych modlitw wznosił się ku niej z ziemi. Każda paciorka przez nią dotykana była z pewnością deszczem łask niebiańskich spadających do dusz ludzkich, jak krople rosy w kwiatów kielichy. Nie mówiła nic, ale własne jej słowa, później wyrzeczone, oraz cuda, które mamy opowiedzieć, poświadczyły, że była to niepokalana dziewica, najdostojniejsza, najświętsza Maryja, Matka Boża. Cudowna ta istota patrzyła na Bernadetę, która w gwałtownym wzruszeniu swoim, jak to powiedzieliśmy, nieświadomie, mimowolnie na kolana upadła.
Dziewczę zdumione instynktownie pochwyciło swój różaniec i trzymając go chciało się przeżegnać, ale tak drżało całe, że nie mogło podnieść ręki do czoła. I ta ręka bezwładna opadła na zgięte kolano. Nie bójcie się, mówi Jezus do uczniów swoich, gdy przyszedł do nich, stąpając po falach jeziora Tyberiadzkiego. Wejrzenie i uśmiech Przenajświętszej Dziewicy zdawały się mówić to samo do małej, przestraszonej pasterki. Ruchem poważnym i łagodnym, znamionującym jakoby pełne siły błogosławieństwo dla ziemi i nieba, ona sama dla ośmielenia dziecka zrobiła znak Krzyża Świętego. I ręka Bernadety, podnosząc się pomału, jak gdyby niesiona przez tę, którą nazywają wspomożeniem wiernych, też znak krzyża równocześnie zrobiła. Jam jest, nie bójcie się, mówił Jezus do uczniów. Dziecko już się nie bało, olśnione, oczarowane, wątpiąc chwilowo o sobie samym, przecierając oczy, pociągane wciąż tym niebiańskim zjawiskiem, nie wiedząc dobrze, co o tym myśleć, odmawiało pokornie swój różaniec. Wierzę w Boga, zdrowaś Maryjo. A gdy go właśnie kończyła, mówiąc: chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, przejasna dziewica znikła nagle, powracając zapewne do nieba, siedziby Trójcy Przenajświętszej. Bernadeta doznała uczucia takiego, jakiego doświadcza ktoś, kto schodzi na dół lub z góry spada. Obejrzała się naokoło. Rzeka płynęła jak zawsze, szemrząc pomiędzy kamykami i odłamkami skał, ale ten szmer wydawał się jej ostrzejszy niż zwykle, woda ciemniejsza, krajobraz bardziej ponury, światło słoneczne mniej jasne. Przed nią wznosiły się skały masabielskie, pod którymi jej towarzyszki gałęzie zbierały. Ponad grotą czernił się otwór wnęki z gałązką dzikiej róży, ale nic w niej nadzwyczajnego się nie ukazywało, żadnego śladu niebiańskiego zjawiska. Nie była już bramą niebieską. Scena, którą opowiedzieliśmy, trwała około 15 minut. Wnosimy to nie z tego, że Bernadeta miała wtedy świadomość czasu, ale daje się on określić tym, że miała czas odmówić 5 dziesiątków swojego różańca.
Przyszedłszy najzupełniej do siebie, Bernadeta zrzuciła resztę swego obuwia i przeszła przez strumyk do towarzyszek swoich. Przejęta cała myślą o tym, co przed chwilą widziała, nie obawiała się już zimnej wody. Wszystkie dziecięce siły pokornej dziewczynki zajęte były odtwarzaniem w pamięci wszystkich szczegółów tego niesłychanego zjawiska. Joasia i Maria widziały ją wprawdzie klęczącą i modlącą się, ale ponieważ to, dzięki Bogu, często się zdarza wśród dzieci góralskich, będąc zajęte swoją pracą, nie zwracały na to żadnej uwagi. Bernadeta zdziwiona była zupełnym spokojem siostry i Joasi, które skończyły właśnie niewielką robotę swoją i wszedłszy do groty, zaczęły się bawić, jak gdyby nic nadzwyczajnego się nie stało. Czyście nic nie widziały? Zapytało dziewczę. Wtedy dopiero zauważyły, że Bernadeta była podniecona i wzruszona. Nie, odpowiedziały. A ty, czy coś widziałaś? Czy jasnowidzące dziewczę zlękło się, aby nie sprofanować słowem świętego widzenia napełniającego jej duszę? Czy chciała nasycać się nim w milczeniu? Czy też wstrzymywała ją jakaś tajemna bojaźliwość? Dość, że uległa instynktownej potrzebie dusz pokornych, ukrywania się, jak ze skarbem, ze szczególnymi łaskami, którymi Bóg je obdarza. I dlatego odrzekła: jeżeli nic nie widziałyście, to nie mam wam nic do opowiedzenia. Gałęzie były już zebrane i ułożone w wiązki. Troje dzieci powróciło do Lourdes, ale Bernadeta nie ukrywała swego wzruszenia. W drodze Maria i Joasia dopóty ją męczyły dopytywaniem się o to, co ona widziała, aż ustąpiła ich naleganiom i otrzymawszy obietnicę tajemnicy, powiedziała: Widziałam coś ubranego w białą szatę. I opisała im dziecięcym językiem cudowne widzenie swoje. Oto, co widziałam, mówiła kończąc. Ale proszę was, nic o tym nie mówcie. Maria i Joasia uwierzyły najzupełniej. Dusza w pierwotnej swojej niewinności i czystości jest z natury swojej wierząca, a powątpiewanie to dolegliwość obca dziecięcemu wiekowi. Zresztą żywe, pełne szczerości słowa Bernadety, tak jeszcze wzruszonej i przejętej tym, co widziała, gwałtem niemal nakazywały wiarę.
Maria i Joasia nie wątpiły więc, ale były przestraszone. Dzieci ubogich są zawsze bojaźliwe. Aż nadto łatwo da się to wytłumaczyć. Cierpienie ze wszystkich stron je spotyka. To może coś złego, powiedziały. Nie chodźmy już tam, Bernadeto. Zaledwie powróciły do domu, powiernice małej pasterki nie mogły utrzymać tajemnicy. Maria powiedziała wszystko matce. To są dzieciństwa, zawołała matka. Co to mi twoja siostra opowiada? Rzekła, zwracając się do Bernadety. Dziewczę powtórzyło swoje opowiadanie. Matka wzruszyła ramionami. Sama siebie oszukujesz, powiedziała. Nic tam nie było. Zdawało ci się, że coś widzisz, a nic nie widziałaś. To są urojenia dzieciństwa. Bernadeta obstawała przy swoim. Cokolwiek było, zakończyła matka, nie chodź tam więcej. Zabraniam ci tego. Na te słowa ścisnęło się serce Bernadety, bo od chwili zniknięcia cudownego widzenia najżywszym pragnieniem jej było ujrzeć je znowu. Ale ulegając woli matki, zamilkła. Minęły 2 dni, piątek i sobota. Nadzwyczajne to wydarzenie przedstawiało się co chwila myśli Bernadety i było przedmiotem ciągłych jej rozmów z siostrą Marią, Joasią i kilkorgiem innych dzieci. Bernadeta rozkoszowała się w duszy wspomnieniem niebiańskiego widzenia. W niewinnym serduszku dziewczęcia powstała namiętność, jeśli można użyć tego słowa dla określenia tak czystego uczucia. Gorące pragnienie zobaczenia znowu przecudnej Pani. Tę nazwę Pani dawała ona w swym ludowym języku niebiańskiemu widzeniu. Jednakże, gdy ją zapytywano, czy ta, która się jej objawiła, podobna była do którejś z pań przez nią widywanych na ulicy, w kościele, albo też do osób słynących z piękności w okolicy, potrząsała głową i mówiła ze słodkim uśmiechem. Żadna z tych osób nie daje pojęcia o niej. Jest to piękność, której opisać niepodobna. Pragnęła więc ją zobaczyć. Inne dzieci wahały się pomiędzy ciekawością a bojaźnią.
Wysłuchane treści pochodzą z audiobooka Henri Lasserre Matka Boża z Lourdes. Pełną wersję audiobooka, wersję książkową nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.